Cześć wszystkim, jestem Mateusz.
A jestem Ada.
Jesteśmy podcastem
Na martwo!
i nie wiem, co to będzie dzisiaj.
Jak to co? Miesiąc czerwiec mamy, więc miesiąc czerwiec jest dniem...
Dniem geja. <laughs> Miesiąc czerwiec to wielki dzień geja.
Geja? Nie.
<laughs>
Nie! Całego środowiska LGBT. Prawda?
Pride Month.
Miesiąc dumy i...
Dziwnie to brzmi po polsku.
No, nie wiem, jak to brzmi nawet po polsku. Dumy i co?
Dumy chyba.
Dumy osób LGBT. Tak. Równości i tak. <laughs>
Także wszyscy cis hetero out.
No to pa. <laughs>
Do widzenia.
W związku z tym, że połowa naszego podcastu to osoby z tego <laughs> środowiska.
<laughs>
A że nagrywamy odcinki z wyprzedzeniem, to w poprzednim tygodniu nie mieliśmy okazji. Już nie chcieliśmy nic zmieniać, więc od tego tygodnia będziemy mieć tak.
Zaczynamy Pride Month od drugiego tygodnia czerwca.
I pierwszy tydzień lipca też zrobimy odcinek o tematyce LGBT. Głównie to są właśnie takie dosyć znane sprawy, morderstwa, które dotknęły osoby właśnie z tego środowiska, więc...
O nie, dzisiaj będzie jakiś smutny odcinek.
A nie, każdy tydzień nie jest smutny, tak? No, wesołe są strasznie.
No jest, ale
<laughs> Znaczy nie, no jest śmiesznie, jak morderca na przykład ginie.
<laughs> jest głupi.
No to jest śmieszne. Przygotujcie się. Happy Pride Month dla wszystkich, którzy do tego środowiska należą.
Tak.
I dzisiaj będzie historia o Matthew Shepardzie.
Mateusz, przypadek? Przypadek.
Matthew Wayne Shepard urodził się 1 grudnia. To popatrz, ten sam znak zodiaku co ty.
Wow! Ty, to nie, bo wszyscy po prostu geje.
<laughs>
Nie, wszyscy Mateusze z grudnia to geje.
Tak, weź te swoje teorie na jakiś uniwersytet może. <laughs> Niech to udowodnią najpierw, zanim będziesz takie rzeczy rzucał na wiatr. <laughs> Tak, 1976 roku, więc był trochę starszy od ciebie.
Trochę. Mógł być moim ojcem.
<laughs> Mógł. I urodził się w Casper w stanie Wyoming jako najstarszy syn Denisa i Judy. I rodzice opisywali go jako optymistę, bardzo empatyczną osobę, pełnego pasji i on zawsze właśnie walczył o równość i akceptację. Jakby tak.
Loud and proud.
I jego rodzice wiedzieli o tym i byli z niego bardzo dumni, więc super, bo tak się nie zdarza często.
Tak trzeba, halo rodzice.
No wiadomo, że tak trzeba, ale no cóż.
Matthew zaczął studiować nauki polityczne na Uniwersytecie Wyoming, bo właśnie chciał zmienić świat, tak? Więc
Chciał być Biedroniem w Ameryce.
<laughs> tak. Przez swoją orientację seksualną był nękany fizycznie i emocjonalnie podczas jednej z wycieczek w liceum w ogóle. Został pobity i zgwałcony.
Jaki to ma sens w ogóle?
No właśnie ta osoba, która gwałci osobę homoseksualną, to też jest homoseksualna. Chyba? <laughs> Nie? To tak nie działa?
W ogóle gorzej, to jest jakiś fetyszysta czy coś.
Plus jeszcze jest gwałcicielem? No raczej jak osoba jest gwałcicielem, to raczej gwałci osoby, które jej się podobają, tak?
Ja nie wiem i co on potem poszedł? No.
Pociągają ją w jakiś sposób, więc no jakby to został zgwałcony przez to, że jest gejem, przez innego faceta.
No.
What the fuck?
I on potem chodził do ziomków takie z zgwałcił geja. <laughs>
<laughs> No ja nie rozumiem tej logiki w ogóle, ale okej. No i niestety przez to popadł w depresję, zaczął mieć ataki paniki, no i zaczął też brać narkotyki.
Nie bierzcie narkotyków.
Nie. Kilkukrotnie był hospitalizowany z powodu depresji i myśli samobójczych przez to, co mu się wydarzyło, tak? Trauma. Wiadomo. Wieczorem 6 października 1988 roku został zaczepiony przez Arona McKinneya i Russella Hendersona w barze Fireside Lounge w Laramie. To jest dalej ten sam stan. Jakby co?
Aaron to pewnie jakiś cwel.
Zdecydowali, że podwiozą go do domu, ale zamiast tego wywieźli go na oddalony od cywilizacji teren, po czym obrabowali go, pobili pistoletem i zaczęli torturować aż do samego końca. I Shepard był tak pobity, że jego twarz była pokryta krwią, oprócz miejsca, w którym płakał. Takie miejsce na łzy mu się tylko zrobiło.
Wow.
Żaden z morderców nie był pod wpływem żadnych substancji odurzających i po torturach przywiązali Matta do ogrodzenia i pozostawili na mrozie, po czym wrócili na miasto. Wrócili sobie dalej imprezować, tak? No i wdali się w bójkę z dwoma młodymi chłopakami, którą ktoś zgłosił na policję. I policja tego samego wieczoru aresztowała Hendersona i przeszukując samochód McKinneya, znaleźli tam broń pokrytą krwią i buty i kartę kredytową Matthew. I w tym czasie Matt był przywiązany do tego ogrodzenia, gdzie go zostawili i od razu zapadł w śpiączkę tam na miejscu i został znaleziony przez rowerzystę Arona Kreifelsa, który myślał, że to jest strach na wróble. I to miało miejsce dopiero po 18 godzinach, odkąd oni go tam przypięli.
18 godzin leżał tam.
Mhm. No leżał, no przywiązany był, więc tak raczej w pionowej pozycji go zostawili.
Oj, dobra. No tak. No strach na wróble, no to...
No właśnie, I po przybyciu policji stwierdzono, że Matt nadal żyje i kobieta, która była ratownikiem medycznym, zauważyła, że rękawiczki lateksowe, które ze sobą miała, były uszkodzone i musiała jakby użyć gołych rąk do oczyszczenia mu dróg oddechowych.
Mhm.
I ona nie wiedziała jeszcze wtedy, że Matthew był HIV pozytywny.
Był?
No.
O nie.
Dopiero następnego dnia się dowiedziała i od razu musiała zacząć brać leki antyretrowirusowe, ale nie wykryto u niej wirusa HIV na szczęście.
Mhm.
No ale no, wow za poświęcenie. <laughs>
No niektórzy by nie dotknęli, tak? Nie mam i koniec.
Ale sama rodzina Matta też nie wiedziała do tego momentu, że on miał HIV. Może on sam nie wiedział.
No chyba to nie jest... Może nie wiedzą, no.
Poza tym, no, które to były lata, koniec lat 80., no to HIV wtedy było booming.
Nie chwalisz się tym.
No to raz, że jeszcze była taka stygmatyzacja, dalej jest, no ale wiesz, jednak teraz się to da tak leczyć, że całe życie przeżyjesz i nic ci nie będzie, a będziesz brał leki, to nawet nie będziesz innych zarażał, tak?
Tabu strasznie dalej jest.
A tutaj przecież co się działo w latach 80., jak HIV wybuchło? Masakra. No i jego rodzina nie wiedziała o tym, no ale jakby to najmniejszy problem w tym momencie. I po przetransportowaniu go do szpitala odkryto, że ma kilka urazów głowy, w tym ciężki uraz pnia mózgowego, co zaskutkowało tym, że miał zaburzenia rytmu serca i temperatury ciała. No i ogólnie organy przestały funkcjonować tak, jak powinny. I na głowie, twarzy i szyi miał rany szarpane i lekarze zdecydowali, że jego obrażenia są zbyt poważne, żeby przeprowadzić operację. No i jego życie podtrzymywały maszyny i ludzie oczywiście wściekli, smutni wyszli na ulicę, prawda, w celu czuwania, bo tak się robi, jak ktoś albo zaginie, najczęściej to jest jak ktoś zaginie, że robią takie czuwania, tak, że czekają, aż ta osoba wróci, albo właśnie jak ktoś walczy o życie, to też, ale to u nas w Polsce tak nie ma, że całe, wiesz, społeczeństwo się zbiera w jakimś jednym miejscu, tylko raczej w domu, tak, rodzina i przyjaciele, nie?
Tak, no, no.
I kilka godzin po znalezieniu w ogóle Matta, jego przyjaciele zaczęli burzę w mediach, żeby poruszyć kwestię, że właśnie ich przyjaciel został ofiarą ze względu na to, jaką miał orientację. No i 6 dni po ataku stwierdzono zgon Matthew po północy 12 października 1998 roku. No i Matt miał 21 lat. No.
To ja już go przeżyłem.
No i oczywiście McKinney i Henderson zostali oskarżeni o morderstwo pierwszego stopnia. Wiele mediów oczywiście zwróciło uwagę na to właśnie, jaką orientację miał Matthew i że to był główny motyw zbrodni.
No, hate crime taki.
Hate crime, czyli zbrodnia nienawiści, tak, że I to nie tylko w przypadku, no to jest po prostu jak ktoś się czymś różni, czyli orientacją, rasą, religią i taką osobę przez to się jakby nawet niekoniecznie dotyczy to morderstw, ogólnie takich wszelkich zbrodni, no.
Mhm.
<laughs> Nie zbrodni, tylko przestępstw w kierunku osób, które są z jakiejś mniejszości, tak? To jest zawsze właśnie taki hate crime.
No.
I dziewczyny morderców zostały oskarżone o pomoc w ukryciu dowodów po dokonanej zbrodni i one otrzymały karę więzienia.
Jezu, jakie Karen.
No, super. I McKinney wyznał, że chcieli okraść Matta i wiedząc, że jest gejem, udawali sami gejów, żeby go zwabić do samochodu. I jak weszli do samochodu i Matt rzekomo położył rękę na kolanie Aarona, to on się wściekł.
Broń cię, Panie Boże, rękę na kolano?
<laughs> No słuchaj, no nie wiemy, czy to się w ogóle wydarzyło. On sobie mógł to wymyślić, że mu tam rękę położył.
Nie wydarzyło się, pierdoli coś, kucupały jakieś i tyle.
No właśnie. Poza tym położyć rękę na kolanie to nie jest jakieś znowu napaść seksualna. Jakby McKinney używał takich rzekomych zalotów Matta, że to mu pomoże w trakcie procesu. Że on z siebie zrobi ofiarę.
No ale to jest taka głupota, no bo po co, ale powiedział już tak, przyznał się do tego, że on go zwabił na to, że udawał, że jest gejem, więc
No właśnie, więc nawet jeżeli robił jakieś zaloty, no to jakby miał do tego podstawę, bo twierdził, że są...
tak, bo to jest jego kurwa wina, że ktoś się do ciebie przystawia, skoro ty pierwszy się przystawiasz. No tak, wiesz, o co mi chodzi?
No. 5 kwietnia 1999 Henderson uniknął procesu, bo przyznał się do winy, aby uniknąć kary śmierci i otrzymał karę dwukrotnego dożywocia za porwanie i morderstwo pierwszego stopnia. No i zgodził się na zeznania przeciwko McKinneyowi. I podczas procesu McKinneya jego obrońcy próbowali zastosować obronę tak zwaną gay panic.
Mówi, widzisz geja?
Czyli, uwaga, to ma definicję tymczasowego szaleństwa wywołanego zabieganiem o uwagę ze strony osoby tej samej płci, czyli jak ty jesteś hetero i osoba homoseksualna zaczyna się do ciebie dobierać, chociaż tak nie było w tej sytuacji, to jakby ogarnia cię takie szaleństwo, że tą osobę zabijasz.
Panikujesz. Jakby nieważne, kurwa, czy tak było w takiej sytuacji, to jest hit, że takie prawo istnieje.
<laughs> Ale to nie jest uznawane. To może raz było uznane gdzieś w jakiejś Alabamie, <laughs> ale to nie jest uznawane tak na porządku dziennym, zwłaszcza już teraz. No i obrońca, znaczy ta teoria w ogóle została od razu odrzucona przez sędziego, no bo jak można takie rzeczy w ogóle wymyśleć?
O! No, raczej. Gay panic, kurwa, no naprawdę.
Tak, gay panic. W ogóle brzmi jak nazwa jak na jakiś klub.
To brzmi jak jakiś horror klasy B.
<laughs> Też.
Zombie geje czy coś.
Albo porno. <laughs>
W sumie prawie ta sama kategoria.
<laughs> No.
<laughs> Horror klasy B i porno.
Tak. I obrońca powiedział, że ich zamiarem nigdy nie było morderstwo, że oni chcieli go tylko okraść i sprawy potoczyły się niefortunnie. I że nie miało to żadnego związku z orientacją ofiary. No na pewno.
No i chuj, kogo to obchodzi, że jest niefortunnie. Zabiliście człowieka.
Jak można niefortunnie kogoś okraść, że ta osoba kończy storturowana na jakimś płocie? To bardzo niefortunnie, powiem ci. No i rodzina Shepardów zgodziła się na wyrok 2 dożywoci dla niego również, bez możliwości zwolnienia warunkowego oczywiście, w zamian za umorzenie wyroku kary śmierci. No bo on by się pewnie odwoływał potem to tysiące razy i oni by za każdym razem musieli na te procesy przychodzić, więc pewnie powiedzieli, że niech już gnije w tym więzieniu, już nieważne, że nie będzie miał kary śmierci, jakby oni poszli na to.
W sumie czasami kara śmierci, jeśli rzeczywiście będzie miała miejsce w miarę szybko, jest taka lekka, nie?
No to średnio to jest 16 lat, takie minimum.
No,
No oni byli młodzi, więc... Ale ja uważam, że gnicie w więzieniu jest lepsze. I uwaga, uwaga! Członkowie Kościoła Baptystycznego Westboro to jest bardzo skrajny kościół baptystyczny na czele z Fredem Phelpsem, który jest największym śmieciem, jaki chodził po tej ziemi, na szczęście już nie żyje. A żył chyba z 80 parę lat. I
z kurwa złego licho nie bierze.
no, żebyś wiedział. I zwrócili uwagę całego narodu po tym, jak pojawili się na pogrzebie Matthew Sheparda, wykrzykując homofobiczne slogany.
Ja pierdolę, kurwa. Znajcie swoje miejsce.
Takie jak Matthew smaży się w piekle i Bóg nienawidzi pedałów. Tak powiedzieli. Pojawili się również podczas procesu McKinney'a przed budynkiem sądu. Super. Przyjaciele Matta, Romaine Peterson, zorganizował grupę, która otoczyła protestujących członków kościoła. Ubrali się w białe szaty, przyczepili sobie anielskie skrzydła i powstrzymywali protest.
Wow.
To są prawdziwe anioły, a nie tamte diaboły z tego kościoła.
No.
No i na miejscu zjawiła się oczywiście policja, żeby nie doszło do jakichś agresywnych zamieszek między dwiema grupami, bo to nie wiadomo, jakby to się skończyło. Więc
No wiadomo, baptyści zaraz skaczą.
no, zaraz by jakąś broń wyciągnęli, nie wiadomo, ci przebrani za anioły, oni by zaczęli w nich strzelać pewnie zaraz.
No.
No, sorry, to
Tak, no bo wiesz, tam toż to pewnie jakiś święty obraz anioł.
skrajny świra.
Gdzie bezcześcić, że co, geje się przebrały za anioły?
No, więc nie wiadomo, jakby to się skończyło, więc dobrze, że policja tam przynajmniej, wiesz, jakoś chroniła, żeby nie doszło do żadnych agresywnych zamieszek.
Nie może tak być.
No i oczywiście morderstwo Matthew przykuło uwagę całego kraju na problem, jakim są właśnie hate crime, zbrodnie nienawiści. I w październiku 2009 roku Kongres USA zaakceptował ustawę prewencji zbrodni nienawiści właśnie pod nazwiskiem Matthew Sheparda i Jamesa Byrda Jr. To był zamordowany czarnoskóry mężczyzna przez białych suprematystów, chyba tak się mówi, neonazistów. No jakby też właśnie w latach 90.
White trash.
to miało miejsce. No i Barack Obama wprowadził w życie jako prawo tą ustawę za swojej kadencji. No głównie ta ustawa właśnie reguluje pracę policji przeciwko właśnie tego typu przestępstwom. Mówi o równości praw bez względu na orientację, rasę, religię i pochodzenie. Narzuca też jakby prowadzenie statystyk właśnie w takich przestępstwach, bo wcześniej czegoś takiego nie było, że jakby statystycznie ile razy dochodzi do takich przestępstw. No i zapewnia też środki finansowe na tego typu sprawy. I mama Mata, Judy, została aktywistką na rzecz prawa osób LGBT i założyła fundację Matthew Sheparda.
O.
I w 2018 roku prochy Matthew zostały zamknięte w krypcie katedry w Waszyngtonie. Ceremonię przeprowadził pierwszy biskup gej Kościoła Episkopalnego. Tak, i nazywa się Gene Robinson. I w 2019 roku Matthew został ogłoszony jednym z 50 Amerykanów na ścianie honoru LGBT w Stonewall National Monument w Nowym Jorku w 50. rocznicę zamieszek na Stonewall. To już jest historia na inny podcast. <laughs> O całej historii Stonewall sobie możecie poczytać. Więc...
Nikt tam nie umarł, jakby co.
Nie, właśnie dlatego u nas nie będzie na podcaście, ale
Więc możliwe, że nie będzie. Chociaż.
polecam. Niestety smutna historia, ale przynajmniej doprowadziła do wielu zmian na dobre, mam nadzieję. Nie u nas oczywiście. <laughs>
Niestety nie u nas, ale też dobrze, że nie u nas.
Mam nadzieję, że u nas taka historia się nie wydarzy, żeby doprowadziła do jakichś zmian. Może wcześniej się uda doprowadzić do takich zmian.
Tak,
Przed takimi właśnie, no, bo sytuacja to chyba dobre <laughs> słowo.
przed takimi właśnie sytuacjami. Nie wiem, jak to nazwać.
To jest pierwszy odcinek naszego cyklu, niestety taki smutny, ale
Krótki. Happy Pride Month.
tak. <laughs> Być może pojawi się też bonus w tym tygodniu.
Tak. <laughs>
<laughs> Ale bonusy raczej nie będą o... Nie, na pewno nie będą o takich historiach.
Nie będzie.
To tylko w czwartki zarezerwujemy. Zapraszamy do słuchania i odwiedzania naszych social media.
Jesteśmy podcast na martwo wszędzie. I pa.
Pa!
<laughs> Pa.
<laughs> Pa!